Siema. Dzisiaj będziemy zakładać i pokażę Wam, jak założyć gniazdo elektryczne. My zakładam akurat marki AS, ospel, w sumie seria AS. Jak zakładamy? Otóż pokazuję. Ja zakładam tak, że niebieski przewód robię z prawej, a brązowy z lewej. No i tutaj uziemienie wiadomo. Każdy tam robi, różnie robią. Jedni robią z lewej, drudzy z prawej ten przewód. Ja tak pytałem elektryków, oni wszędzie montują niebieski z prawej i lepiej się trzymać tego schematu. Dlatego też postanowiłem, że tak będę działał i tak robię. No co? No najpierw musimy zdjąć oczywiście troszeczkę tej otuliny z kabelków. Odcinamy nożykiem, bądź jak ktoś ma, do tego są takie specjalne też jakby szczypce czy coś takiego. Nie wiem, no, fajnie to działa. Widziałem, jak mieli elektrycy oni, fajna sprawa. Zaciskają tylko ciach i ściągają bez problemu, więc szybko, bezboleśnie. Pamiętajcie, że jak będziecie to robić, to żeby przede wszystkim wyłączyć sobie prąd. Odpakujemy sobie gniazdko, ściągamy tą śrubeczką, ściągamy, odkręcamy, żeby odeszło nam od reszty. O, proszę bardzo, rozdzieliło się. No i teraz co? Mamy tutaj trzy śrubki. Każdą z nich musimy poluzować. Tutaj są uchwyty na przewody. Luzujemy. Proszę bardzo. O, widzicie, zeszła nam blaszka. I tak z każdą śrubką ja tak robię od razu wszystkie. Jest łatwiej, bo już jak przymocujemy kabel, to już jest ciężej kręcić. Coś takiego robimy. I co? I pomiędzy tutaj w te miejsce na górze wciskamy przewód i dokręcamy normalnie tak, jak powinno to mieć miejsce. Zobaczcie. Najważniejsze, dobrze wkręcić. Będzie wszystko grało. Tutaj raczej pomyłki przy takim czymś nie ma. Szkoda za to płacić. Słuchajcie, u nas <laughs> cena za montaż takiego biały montaż można powiedzieć, bo to tak to się nazywa u elektryków. Za takie coś podpięcie jednego punktu, czyli takiego gniazdka, to zgadnijcie kwotę. No, po prostu to jest szok, ale takie coś kosztuje 8 zł, taki montaż. Więc naprawdę dość sporo można zaoszczędzić przy czymś takim. Jeszcze tutaj mamy śrubki w puszkach. Może pokażemy bliżej.
Zobaczcie. Mamy śrubki tutaj, ja je trochę zamalowałem. Ale co najważniejsze, ja je wykręcam. Z jakiego względu? Można to gniazdko wkręcić i bez tych śrubek, bo gniazdko, zobaczcie, tutaj ma takie szczypce, które rozkręcamy tą śrubką i tą śrubką rozkręcamy. Ono tam się rozciska i wiadomo, blokuje się. Ale czemu daję na śrubkę? Dlatego, że po prostu jest mocniej się trzyma. Przy wyciągnięciu przedłużki czy czegokolwiek, jak szarpniecie, no jest ryzyko, że nam się to po prostu wyciągnie, no i będzie problem, tak będzie trzeba ponownie zamontować gniazdko. No dobra, ja już sobie tą jedną śrubkę wykręciłem w międzyczasie, jak ustawiałem sobie tutaj. No i teraz co? Ściskamy te przewody, żeby nam tutaj weszły w puszkę. Ja jedną wykręcam, dlaczego? Dlatego, że mi łatwiej jest cyk, po prostu to zrobić. O, tu mi kabel podszedł. No i po prostu w tym momencie obrócić sobie. Biorę sobie śrubeczkę. Kamera nam się przewróciła, ale nic nie szkodzi. O, mamy dalej. Teraz biorę sobie tą drugą śrubeczkę. Słuchajcie, niekiedy są gniazdka bardzo głęboko też obsadzone, bo tynkarz je nam zatynkuje mocno. No i jest problem, no ale wtedy możemy kupić i dłuższe te śrubki, albo tam po prostu stosować <clears throat> na samych po prostu tych rozpórkach. Poziomica, słuchajcie, poziomica, wiadomo, wiele sprzętu nie trzeba, zobaczcie. Ile może kupią poziomicę, kupicie, ona droga nie jest, taka krótka poziomica, jest po sprawie, temat załatwiony, mamy w poziomie. Ja jeszcze dodatkowo rozkręcę te nasze rozpórki. W każdym tak robiłem, po prostu tak dla bezpieczeństwa, niech już jest. Zobaczcie, sprzętu do tego nie potrzeba za wiele, bo w sumie użyłem tylko nożyka. Możemy jeszcze obcinaczki, jak ktoś ma, to bez problemu też użyję. Nie wiem, czy kabel nie podszedł, ale chyba nie. Okej, jest dobrze. Czasem trzeba zwrócić uwagę, bo żeby te szczypce nam nie wzięły i po prostu nie uszczypły nam kabla. Zobaczcie, teraz zakładamy cyk, dokręcamy śrubkę. Tak naprawdę I super, gniazdko mamy gotowe. Możemy korzystać z prądu. Praktycznie no, włączamy prąd i jest po sprawie, tak? Tak się prezentuje. Zobaczcie, trwał zabieg parę minut. Jest po sprawie, tak? Mamy tutaj w poziomicę coś nam uciekło. Ale to nic, poprawimy za chwilę. Może jak do te łapki właśnie, czasem jak się te łapki wyciąga mocniej, to po prostu tak się dzieje. Nie wiem czemu, tak? Ale może mocniej te śruby trzeba czasem dokręcić, chociaż jak jest puszka głęboko obsadzona, to też nie jest tak hop dokręcić. Więc tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze gniazdko pojedyncze, jak założyć. Tam sprawa wygląda bardzo podobnie. Jeszcze dla osób, które też nie wiedzą czasem, jak to ściągnąć, to po prostu to pociągacie, ściągacie. I teraz tutaj, zobaczcie, tutaj mamy taki ząbek. Po prostu wkładacie tam śrubokręt, odginacie, odchodzi jedna strona i z drugiej strony robicie to samo. O, tu nam się złapało, ale to nic nie szkodzi. Proszę bardzo. Ściągacie i teraz zakładacie w sumie ramkę. I teraz na pojedynczą taką rameczkę wystarczy, teraz jak już mamy gotowe, ja na ramkę to wkładam, to jest element taki ruchomy. Najłatwiej jest włożyć w środek. Dociskamy tutaj tym po prostu to dzięki zamontowaniu tego po prostu dociśniecie tą białą tutaj obwódkę, ramkę. O, super, jest ok. I na koniec zakładacie jeszcze włącznik. Tak, i jest po sprawie. Działa. Teraz mamy gniazdko pojedyncze. Przewody, tak jak widzicie, te same. Tak tutaj wygląda gniazdko pojedyncze. I teraz tak, tutaj do tej górnej wkręcamy przewód uziemiający. I tutaj mamy na dole, o tutaj widzicie, też tutaj dokręcimy przewody. I tak to wygląda. Ważne, bolec po prostu do góry i tyle. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Tutaj to samo, niebieski z prawej daję, tak akurat robię wszędzie i tego się trzymam. Starajcie się właśnie, tak jak wcześniej mówiłem, trzymać, żeby mniej więcej, no nie mniej więcej, tylko po prostu, żeby trzymać się jak niebieski z prawej, to niebieski z prawej, żebyście wszędzie mieli później jak to dołożycie i będziecie chcieli sprawdzić, czy jest prąd, żeby zawsze w ten sam otworek móc włożyć oczywiście mierniczkiem i sprawdzić. Już widzicie, przykręcone. Za chwilę to zamocuję i pokażę Wam, jak w przypadku tego pojedynczego gniazdka założyć ramkę.
No i co? Mamy zamontowane. Wkręciłem tutaj na dwie śrubeczki. Widzicie, trochę nierówna ściana, ale ja mam to akurat gniazdko jest za zmywarką, było przenoszone, przekuwałem je. Miałem wcześniej tutaj bezpośrednio za zmywarką gniazdko. Jak widzicie, o, tutaj jest jeszcze wykute. Przeniosłem je tutaj koło szafki. I co? Jedno element i drugi. Słuchajcie, wkładacie po prostu jedno w drugie. Możecie włożyć. I kwestia tutaj przyłożenia. Widzicie, zamontowane. I zostaje ostatnia kwestia, czyli wkręcenie tej śrubeczki. Ją wkręcacie i jest praktycznie, ja sobie to zaraz wkręcę i to jest praktycznie, tak będzie to wyglądać. Tylko ta śrubka będzie, która jest wkręcona. Dzięki za oglądanie. Jeszcze pewnie jakieś też o innych tematach będziemy wrzucać filmy, więc zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Dzięki, trzymajcie się, cześć.